Hej, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry, hej. Witamy Was z Danielem w najnowszym vlogu, tym razem z Belgii. Oboje z Danielem jesteśmy w Brugii, przyjechaliśmy dzisiaj. Um, przyjechaliśmy pojeść gofrów, pojeść frytek, troszkę też pozwiedzać. Bardzo byśmy chcieli tutaj wejść sobie na wieżę widokową, chcielibyśmy przepłynąć się y, łódką, pochodzić po mieście, ponieważ to jest no przepiękne miasto, naprawdę bardzo nam się podoba. Jest takie średniowieczne, jest bardzo fajnie zachowane, a tutaj centrum miasta jest też wpisane na światową listę UNESCO. Tak więc no myślę, że będzie co pozwiedzać, tym bardziej, że my właśnie lubimy takie stare miasta, lubimy takie właśnie miasta z taką duszą, nie Daniel? Tak więc tak, myślę, że będzie nam się bardzo, bardzo podobać.
Oczywiście.
Mamy tutaj taką listę, którą właśnie chcielibyśmy zrealizować, odwiedzić te miejsca. No i Was też troszeczkę zabierzemy. Na razie jest tak dość spokojnie, w ogóle dzisiaj jest niedziela. Jest nawet tak dość spokojnie, trochę wieje, jest trochę zimno, ponieważ no to jest początek lutego, więc czego tu się spodziewać. Ale jest prześlicznie, a my idziemy spacerować, idziemy zwiedzać, no mam nadzieję, że będzie pięknie. Z Danielem przyszliśmy sobie tutaj pod urząd miasta, w ogóle jaki spektakularny budynek. Przepięknie wygląda. Tutaj flagi. Z frontu jest naprawdę cudowny. Tutaj taki plac jest. Tutaj też jest wejście chyba do kościółka, jeśli się nie mylę. Patrzyłam na Google Maps, to powinno tu być. Restauracja, tu jest Daniel. No i oczywiście sprzedają różne gofry. Tam jest taki śliczny park w tle. My w ogóle mamy sentyment, tam stoją takie francuskie krzesełka. My uwielbiamy te krzesełka, no ludzie teraz siedzą na nich. Uwielbiamy je, bardzo fajnie nam się na nich siedzi w Paryżu. Ale jest ślicznie. O, i goferki, goferki. No, tu w Brugii można się taką bryczką przejechać. Powiem szczerze, fajne to jest, widać, tylko że to sześćdziesiąt euro kosztuje, tak więc nie będziemy z Danielem bryczką jeździć. Ale o, tutaj mają postój na Grote Markt. Tutaj jest ten plac główny, a ludzie czekają, bo dzisiaj też jest jakiś taki ala przemarsz takiego festiwalu z przebierańcami. I widzę, tu się ludzie już zbierają, bo tutaj oni mają też być, tylko nie pamiętam, czy zaraz, chyba jakoś zaraz. I tutaj Belfort.
Esencja Belgii. Czekoladki, czekoladki, pralinki. Wszystko z czekoladą, no ale belgijska czekolada jest tak pyszna. Później myślę z Danielem, że się zaczaimy właśnie do jakiegoś sklepu z czekoladkami i sobie wybierzemy jakiś taki chocolate box. Sami skomponujemy. A przepięknie wyglądają tutaj, o proszę, już na walentynki. O, wspaniałe i tam bloki czekoladowe. Mm. Weszliśmy sobie z Danielem tutaj na strych Saint John Hospital. On tutaj ma dwanaście metrów wszerz i czterdzieści dwa metry długości. Wow, ale sklepienie. A jak słychać deski. To jest taki najstarszy zachowany strych tutaj ponoć w Beneluxie. Tam była taka informacja przed wejściem. Wow. Uwielbiam dźwięk tych starych podłóg. <laughs> Naprawdę.
Z Danielem odwiedziliśmy sobie szpital Świętego Jana tutaj w Brugii. Jest to najstarszy szpital w Belgii, najstarszy budynek szpitala w Belgii. Teraz obecnie znajduje się tam muzeum. Jest tam dużo takich dość ciekawych e, ekspozycji. E, muzeum jest takie dość małe, nie Daniel? Tam y, nie, nie ma jakoś tak specjalnie dużo, natomiast jest ciekawe, jest małe. No i można troszeczkę właśnie pochodzić po tym budynku. Tak więc no, budynek tego szpitala wygląda naprawdę fajnie. Widać w środku, że jest bardzo stary. Jest bardzo stara podłoga, również można wejść na strych. Tak więc wygląda to naprawdę dość ciekawie, bardzo fajne miejsce. Byliśmy z Danielem na łódce, przypłynęliśmy się tutaj tymi kanałami w Brugii. Boże, jak jest przepięknie. Jeszcze jest taki cudowny zachód i po prostu wszystko tak pięknie widać. Co prawda strasznie nas wywiało, no bo jest jednak zimno, <laughs> a jeszcze na tej łódce przy tej wodzie to strasznie zimno. Ale było fantastycznie, naprawdę. Pan troszeczkę też opowiadał po francusku, po angielsku. No, przepiękny ten rejs tymi kanałami, naprawdę. A najfajniejsze jest to, że wcale nie czekaliśmy. Wyszliśmy z muzeum, zobaczyliśmy, że stoją łódki. No to mówimy, dobra, to idziemy. Podeszliśmy, siedliśmy, popłynęliśmy. Także wszystko fajnie, sprawnie. Wiem, że mieliśmy szczęście, bo tam ludzie widzieliśmy dość długo nawet czekali. Tam dwóch panów akurat jeździło, w ty- jeździło, tam dwóch panów płynęło akurat w tym miejscu. Tak więc co chwilę tam podpływali, taki rejs trwa trzydzieści minut, ale było fantastycznie, bardzo mi się podobało. I ten zachód piękny, no cudownie, naprawdę cudownie nam się dzisiaj trafiło. Daniel, to co, zdrówko?
Tak, zdrowie.
Za przyjazd do Belgii, do Brugii.
Na zdrowie.
Mm, pizza time. Ja mam pizzę z pieczarkami, jarmużem. Jest wspaniała. I z parmezanem. Daniel ma taką nachos. Tutaj ma serek na wierzchu i awokado na łyżeczce jest też fantastyczna. To Daniel sobie oczywiście musi oliwą polać. Jak twoja pizza, Daniel?
Pyszna jest bardzo dobra.
Pyszna, nie?
No, zimna jest trochę.
Moja. No, moja też z tym jarmużem, no przepyszna. Niam, niam.
Chyba smaku.
Pizzeria Otomat. No tak pyszna pizza tutaj w Brugii. Tak się zachwyciliśmy z Danielem. Daniel miał taką z nachosami.
Pyszna, no, super.
Tak, z nachosami, z serkiem, z guacamole. Tam było.
Tak, ze śmietanką, no bo jeszcze.
Tak, ze śmietanką, a ja miałam z szpinakiem, z jarmużem, parmezanem i pieczarkami, ale po prostu była wspaniała. Gorąco polecam, naprawdę. Bardzo fajne miejsce i pyszne, naprawdę pyszne pizze i bardzo fajny taki wystrój, taka atmosfera w środku, naprawdę mega, polecamy. Mm. <laughs> Daniel mówi walentynkowe misie!
No,
Takie o, czekoladki i te gandawskie nosy. My to jedliśmy kiedyś w Gandawie, to jest tak dobre. Może jutro sobie kupimy. No jaki fajny sklepik, jak ładnie tu. O, jak teraz Grote Markt pięknie wygląda. Tam są restauracje po drugiej stronie, tutaj też są restauracje. Tutaj na środku jest plac, tutaj pomnik. Przepięknie, tutaj jest muzeum historyczne. Pięknie wygląda. No i nie ma teraz tak dużo ludzi też, także to jest też takie fajne. Tutaj taka makieta właśnie tego Belfort, a tutaj w tle tej makiety człowieczek jedzący frytki.
makieta.
No typowo belgijskie, prawda?
Tak.
No, Daniel oczywiście ma już dwa zdjęcia z tym człowieczkiem, z tym, tak, yy, z tym człowieczkiem, z tym posągiem.
Oby jak najwięcej, no. Tak, fajnie.
<laughs> Tak, więc jest belgijsko, jest. Oczywiście wszędzie sklepy z czekoladkami. Ale piękny zakamarek wyhaczyliśmy z Danielem. Jak tu ślicznie. Hmm. Co jak co, w Brugii, no nie tylko czekoladki, ale też piw jest do wyboru, do koloru. Naprawdę, różnych smaków, różnych wielkości, różnych procentów, prawda, Daniel? Ty chyba możesz coś więcej o tym powiedzieć. Ty jesteś bardziej koneserem piwa.
Tak, oczywiście, no. Smaczek, bo smaku wiśniowe.
Tak, więc tutaj mamy właśnie różne piwa regionalne i od razu do każdego piwa, tak, yy, tutaj Daniel pokazuje jakiegoś kowboja, ale do każdego piwa proszę. Osobna szklaneczka, żeby nie było. <laughs> Tak więc, um, no co kto lubi, tak? Mocne, słabsze, ciemne, jasne. <laughs> Przyszliśmy sobie z Danielem do To Be pubu i wybraliśmy sobie degustacyjne menu. Tutaj mamy cztery piwka. Tutaj pan nam dał również takie snaki. Tutaj mamy cztery piwka. Tutaj mamy opisane. Pierwszy to jest Coconut, drugi to jest Bruges White, trzeci to jest Kriek Bon i czwarty to jest Bruges Zoet. No więc no one są dość procentowe. Bardzo jestem ciekawa przede wszystkim tego Coconut. Tak więc Coconut taki egzotyczny, troszeczkę słodki. Bruges White taki troszeczkę e, o smaku pomarańczy, ale taki orzeźwiający. Kriek Bon takie owocowe troszeczkę, nie, niezbyt słodki, taki leciutki posmak wiśni. I Bruges Zoet taki, takie troszeczkę no piwo, piwo. My już go piliśmy, także wiemy, wiemy mniej więcej tutaj po czego się po nim spodziewać. No i tutaj właśnie mamy. Zaraz będziemy sobie testować i próbować. Ja, tak jak mówię, jestem szczególnie ciekawa tego Coconut. A ty którego, Daniel, jesteś szczególnie ciekawy?
E, chyba tego Kier.
Tego Kier, tak?
Tak.
Ten, no. Tak więc zaraz będziemy kosztować. Co, zaczynamy od kokosowego. Boże, jak pachnie kokosem, ja już jestem zachwycona. O, pyszne! Takie bardzo kokosowe, troszeczkę takie gęste. Jestem zdziwiona, bo trochę takie gęstsze niż normalne piwo, ale jest bardzo, bardzo pyszne. Fajny ma posmak kokosa, naprawdę super. Mm. Mm, pyszne. To co? Lecimy z drugim piwkiem. Drugie piwko to Bruges White. Yy, takie białe piwko z aromatem pomarańczy i kolendry. To jest bardzo ciekawe. Wygląda właśnie tak. Mm, pachnie troszeczkę pomarańczką.
No, no. Yo en Alemania, yo estaba muy cansado.
Mm. No nie czuć tak tej pomarańczki, ale troszeczkę jakby czuć e, właśnie kolendrę. Tak więc mm. Dobre, fajne, takie orzeźwiające. Mhm. Bardzo fajne.
<laughs> Dobra, to pora na piwko numer trzy. Jest to piwko Kriekbon. Jest ono owocowe z aromatem e, wiśni i nie jest zbyt słodkie. Tak więc zaraz zobaczymy. Chociaż myślę, że ta wiśnia da jednak taki posmak słodkiego. Zobacz, tutaj ma piękny czerwony kolor. Ja jestem zachwycona kolorem, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że to widać. No i co? Mmm, czuć wiśnią, ale pachnie wiśnią. Zaraz spróbuję. Mmm, przepyszne. Ojejciu, takie wiśniowe. Ale takie jednak słodkie bym powiedziała. Przynajmniej dla mnie, moim zdaniem. Mmm. Pyszne. Pyszne, bardzo fajne. Naprawdę, super jest. Kriekbon. Dobrze, to teraz piwko numer cztery, nasze ostatnie piwko degustacyjne. Jest to Bruges Zoet. Jest to piwo blond, ono ma sześć procent. Wygrało już kilka mm, nagród i chyba to takie najbardziej popularne piwo tutaj no, w Belgii, w Brugii. My już piliśmy je kiedyś, także taki normalny posmak piwa, no ale <laughs> ono tak wygląda jak takie no normalne piwko, tak? Taki złotawy kolor, tak więc no zapach też takiego normalnego piwka. Mm. Mm. No i w smaku jest naprawdę bardzo dobre. Jest po prostu przepyszne. Co prawda ma też sześć procent, ale jest, nie jest za słodkie, nie jest za gorzkie, jest takie idealne. Naprawdę um, pyszne. Pyszne. Mm. Super. <laughs> Teraz Daniel będzie próbował. <laughs> No ale to się próbuje, a nie pije. <laughs> Tak, wypróbowałam e, wszystkie piwka, tak więc wszystkie są bardzo dobre. Tutaj można było sobie w ogóle wybrać takie menu mm, degustacyjne. My wzięliśmy light, ale były też jeszcze dwa inne. Tutaj akurat nie ma na odwrocie. Były jeszcze dwa inne, więc można było sobie wybrać. Te menu degustacyjne miały różne smaki. Um, tak, więc można skosztować sobie różnych piwek i każdy, każde, każde menu kosztuje dziesięć euro. Bardzo ładny pub z ładnymi widokami.
Podegustowaliśmy belgijskiego piwka. Ja tutaj w ogóle o tym barze to usłyszałam od tego pana, u którego byliśmy na rejsie łódką. Właśnie wspominał w czasie rejsu, że tutaj znajduje się bardzo fajny bar, e, pub, bar, no jak zwał, tak zwał. I można tutaj właśnie skosztować regionalnych e, belgijskich piw. E, takich, wiecie, niepopularnych, tylko takich właśnie kraftowych, belgijskich piw. E, tylko właśnie pan e, wspominał, żebyśmy uważali, ponieważ <laughs> piwa są dość procentowe i szybko można się upić. Tak więc tak, niektóre mają dość sporo procent, nawet sześć, osiem, nawet więcej, ale można też sobie wybrać takie dużo, dużo lepsze. Tak więc naprawdę bardzo duży wybór, bardzo fajny wybór. No, polecam tutaj zawsze tutaj zajrzeć, bo naprawdę bardzo fajnie było. O, jaki piękny widok. Jak pięknie po zmroku. Idziemy sobie z Danielem troszeczkę pospacerować. Taki wieczorny spacer po mieście. No, muszę powiedzieć, teraz to jest tak fajnie, bo nie ma ludzi, już większość osób się tak rozeszła, dużo jeszcze tam siedzi gdzieś w restauracjach, w pubach, ale o tak na ulicach to już nie ma dużo osób, także jest tak luźniutko. Daniel się oczai z tyłu. Tak więc idziemy sobie troszeczkę tak pospacerować na luzie, taką wieczorową porą, tak jak my też lubimy, bo my bardzo lubimy spacerować po mieście. Że zaraz zobaczymy właśnie Brugię, taką wieczorową, piękną porą. Piękne wieczorne uliczki. To jest to, co z Danielem uwielbiamy.
Ulala, jaki piękny zaułek wyhaczyliśmy. To chyba jakaś restauracja albo coś takiego, ale jak ładnie wygląda. Ulala, fajnie. Jak zwykle nogi nas zaprowadziły nie wiadomo gdzie, prawda, Daniel?
Tak, zgubiliśmy się.
<laughs> Jak zwykle się zgubiliśmy, ale przynajmniej nie wieje. Tak więc jest fajnie. Bardzo ładnie sobie spacerujemy tutaj po mieście, jest naprawdę spokojnie, jest bardzo miło. Yy, właśnie przestało wiać przede wszystkim, bo wcześniej w ciągu dnia bardzo wiało, tak więc to było takie troszkę no, no niefajne. A teraz tak jakoś tak fajnie się zrobiło, dość ciepło i dość miło i tak sobie spacerujemy. Tak, więc nie ma za dużo ludzi. Wiadomo, jest też niedziela wieczór, więc osoby, które tam idą do pracy, czy do szkoły jutro, czy gdzieś tam na uczelnię, no to pewnie już są w domach i się szykują do dnia następnego. Tylko tacy biedni turyści jak my się tutaj szlajają po mieście. Albo się gubią po mieście, jak zwykle. <laughs> Nie wiem.
Tak?
No, ale sobie spacerujemy, jest tak bardzo milutko. Jest bardzo fajnie. Idziemy sobie, a tutaj proszę, przy kanale piękny łabędź. No i tutaj jego kolega albo koleżanka. Chyba się już powoli zbierają do leżakowania. No tamten na pewno.